Klaudia eldursi odpowiada na zarzuty i w pełni się do nich przyznaje. Popieramy takie zachowanie.
Cześć. Mm, internet obiegła informacja, że prowadziłam samochód, który jechał, który wyprzedzał pasem awaryjnym na drodze szybkiego ruchu. I czuję się w obowiązku, żeby, żeby to skomentować. I tak to ja prowadziłam ten samochód, bo byłam za kierownicą, to ja złamałam przepisy ruchu drogowego. Ta fala krytyki, która na mnie spadła, choć ogromnie bolesna, jest uzasadniona. Chciałam bardzo przeprosić, bardzo przeprosić za swoje nierozsądne, brawurowe zachowanie. Jest mi ogromnie wstyd, jest mi przykro. Takie zachowanie absolutnie nie powinno mieć miejsca. Okazałam brak szacunku względem innych kierowców, za co jeszcze raz ogromnie przepraszam. Oczywiście jestem gotowa ponieść konsekwencje swojego um, zachowania. Um, nie będę próbowała się wytłumaczyć, bo nic, nie, nie ma wytłumaczenia na takie zachowanie. Żaden pośpiech um, nie usprawiedliwia, e, tego nie usprawiedliwia, żadna, żadna chęć um, sprostania tym wszystkim zadaniom dookoła. Jeszcze raz przepraszam.